Alleluja, alleluja, alleluja.
Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego.
Alleluja, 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 alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a On innego Pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze. Ducha prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Nie zostawię was sierotami. Przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie już mnie oglądał, ale wy mnie widzicie, ponieważ ja żyję i wy żyć będziecie. W owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, a wy we mnie i ja w was. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Szósta niedziela wielkanocna. Już za 2 tygodnie będziemy świętować zesłanie Ducha Świętego. I Kościół dzisiaj przygotowuje nas do tej wielkiej uroczystości która jest jakby uwieńczeniem całego okresu Wielkiego Postu. Nie wiem, dlaczego jestem tak fiksowany z tym Wielkim Postem. Tego całego okresu Wielkiej Nocy. Bo byłem tutaj na rekolekcje wielkopostne, dlatego wyszedłem do pulpitu, to od razu Wielki Post się zaczyna. Ale nie, już się skończył, dzięki Bogu. <laughs> Tak. Więc mówiłem, że przygotowujemy się do zesłania Ducha Świętego i dzisiaj te czytania jakby zapraszają nas do tego, żeby wołać do tego Ducha, do tego, żeby uświadamiać sobie, jak potrzebny jest nam ten Duch Święty. Mówią, że On jest ten wielki, zapomniany dla katolików szczególnie, nie? Modlimy się do Pana Boga, może modlimy się do Jezusa, modlimy się do Boga za stawiennictwem Matki Najświętszej, za stawiennictwem świętych, ale do Ducha Świętego jakoś, nie? Nie wiem, czy wy macie nabożeństwo do Ducha Świętego, ale jest trudno znaleźć ludzi, którzy by się tak naprawdę modlili do tego Ducha, który jest Bogiem w jedności z Ojcem i z Synem i któremu się należy cześć i chwała, jak Ojcu i Synowi. I który nie tylko jest Bogiem, ale jest Bogiem w nas, z nami. Jest ten Bóg, który chce przychodzić, aby nas uczynić dziećmi Bożymi. Nie tylko przez to, że mamy świadectwo Chrztu Świętego, ale przez to, że w nas mieszka, że nami prowadzi, że nas prowadzi, że nas umacnia, że nas przemienia. Niestety wiele katolików żyje jak ci ludzie z pierwszego czytania. Wiem, czy słuchaliście. W pierwszym czytaniu byli ludzie, którzy usłyszeli o Jezusie, uwierzyli w Niego, przyjęli chrzest w Jego imię, ale nic nie wiedzieli o Duchu Świętym. Nie? I wielu z nas żyje tak samo. Tak naprawdę myśląc, że nasza wiara polega na tym, że Bóg dał nam jakieś przykazania, jakąś książkę, powiedział, no masz, spełniaj, to pójdziesz do nieba. Jak nie spełnisz, to się potępisz. Nie? I myślimy, że Pan Bóg patrzy przez jakąś dziurę z nieba i pilnuje. O, złapałem cię, powiedziałeś brzydkie słowo, o, zdenerwowałaś się, nie? I tak myślimy, tak jakby nasze życie tutaj na ziemi było jakąś próbą, prawda? Jakimś sprawdzianem. Czy naprawdę spełnisz to, co się nauczyłeś?
Ale to wtedy po co przyszedł Jezus? Po co Duch Święty? To wszystko by opierało się o nas, o nasze siły, o naszą umiejętność, o naszą zdolność. To nie jest chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo to jest dobra nowina. Chrześcijaństwo to jest dar. Dar darmo dany. Jest dar, który przychodzi dzisiaj do tych, którzy go potrzebują. Do tych, którzy odkrywają, że sami nie mogą. Do tych, którzy... Jak możemy widzieć, czy żyjemy nasze chrześcijaństwo tak jak ci ludzie z pierwszego czytania? Bo wszystko jest wysiłkiem. Wszystko jest staraniem się. A to jest ciężkie, nie? O! Wszystko na mnie spada. Wszystko ja muszę robić. Wszystko ode mnie zależy. Jeżeli tak żyjemy nasze chrześcijaństwo, to dzisiejsze czytania, dzisiejsze słowo jest naprawdę dobrą nowiną, bo przychodzi, aby powiedzieć, ty nie musisz. Ja będę w tobie to robił. Chrystus mówi w Ewangelii, jeżeli mnie miłujecie, to zachowujecie moje przykazania. Moglibyśmy się pytać, a kochasz Boga? Tak, oczywiście. A spełniasz Jego przykazania? No, żaden święty nie jestem, no. Tak? Bo Chrystus mówi o tej miłości, która jest Duch Święty. O tej miłości, która jest Bogiem samym mieszkającym w nas. To jest Duch Święty. Miłość między Ojcem i Synem. I ta miłość chce mieszkać w tobie. Jak święty Paweł mówi, to ja już nie ja żyję, ale Bóg żyje we mnie. To jest doświadczenie bycia dzieckiem Bożym. I to jest ta dobra nowina, która przychodzi do nas dzisiaj. Że Bóg chce mieszkać w tobie, że Bóg zna twoją słabość i moją, że Bóg wie, że te twoje i moje ograniczenia są Jemu znane. Nie tylko, że są Jemu znane. On je kocha. Bo tylko wtedy, tam gdzie nasza siła się kończy, tam może Bóg wejść. Bóg nas nie stworzył, abyśmy sami się zbawiali. Bóg nas stworzył, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi dzięki tym darom, którymi On nas obdarza. Dlatego Bóg jak stworzył Adama, powiedział, nie jest dobrze człowiekowi być samemu, nie? I dał Adamowi Ewę, tak? Nie jako kara, jak niektórzy mężowie myślą. Nie, jako dar, jako pomoc, żebyś nie był nigdy sam. Ale prawda jest taka, że jeżeli w nas nie ma Ducha Świętego, jeżeli w nas nie ma tego Ducha, który pozwala nam kochać, który pozwala nam wyjść ku drugiemu, który pozwala nam akceptować drugiego takim, jakim jest, możesz być Żonaty, możesz być mężatką i być sama. I czuć się sama. Możesz mieć rodzeństwo, możesz mieć rodziców i czuć, że jesteś sam w życiu. Że nikt tak naprawdę cię nie rozumie, że nikt tak naprawdę cię nie kocha takim, jakim jesteś. I to jest bardzo mocne doświadczenie, kiedy odkrywamy to. Dlatego to dzisiejsze słowo przychodzi, aby wchodzić do naszego serca i mówić, nie jesteś sam. Chrystus mówi, nie zostawię was samych. Dam wam swojego ducha, abyś nigdy więcej nie był sam. Wyślę ci tego parakleta. No? Kiedyś pytali się dziecko, czy wiesz, kto to Duch Święty? Mówi tak, taki paralityk. Nie paralityk, tylko paraklet. Paraklet to oznacza ten, który jest przy tobie, po grecku. To jest ten, który jest obok ciebie. Kiedy ktoś był wezwany do sądu tam w Grecji, to on musiał sam siebie bronić, ale miał prawo, by mieć kogoś przy sobie, by go bronić, by mu mówić na ucho. Mów to, nie mów teraz, poczekaj. No. I tym jest ten Duch Święty. Wyobraź sobie, mieć kogoś ciągle przy tobie, który ci mówi odwagi. Ja jestem z tobą. Nie bój się. Ja cię będę prowadził. Chrystus mówi, kiedy was wezwą do sądu, nie martwcie się, co macie mówić. Duch Święty będzie z wami. I to jest to doświadczenie chrześcijanina. To jest to doświadczenie, które Bóg chce nam dać. To doświadczenie obecności Boga, który mieszka w tobie, który jest z tobą cały czas, który cię pociesza, który leczy cię wewnętrznie, który cię prowadzi, który daje ci pokój, daje ci radość, który daje ci siłę, który daje ci siłę nawet, żeby wstać z grzechu. Papież Franciszek mówił, módl się do Ducha Świętego, nawet jeżeli jesteś w grzechu. Nawet jeżeli jesteś w grzechu. Bo jak ty myślisz, że wyjdziesz z tego grzechu bez Jego pomocy? My wiele razy myślimy, że to oto ja tak wyjdę z grzechu i przyjdę, powiem, no, pójdę do spowiedzi, powiem, proszę księdza, dałem sobie radę z tym grzechem, teraz daj Ducha Świętego, bo już mi się należy. Już zasługuję na ten dar. Nie, to nie tak. To Bóg przychodzi do tych, którzy upadli, aby ich podnieść. Duch Święty przychodzi do Grzesznego, do ciebie i do mnie. I On jest ten, który chce ciebie i mnie podnieść, abyśmy mogli dalej iść za Chrystusem. Więc niech ta Eucharystia, niech ta msza święta pomoże nam, wzbudzi w nas to pragnienie, by wołać do Ducha Świętego. To jest najstarsza modlitwa Kościoła. Przyjdź, Duchu Święty. Patrzcie, jaka prosta, nie? Jakbyśmy przez te 2 tygodnie do zesłania Ducha Świętego nieustannie, za każdym razem, jak tylko przypomnisz sobie, powiedz: przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź do mnie. Bez Ciebie nie ma nic dobrego we mnie, mówi ten hymn do Ducha Świętego. Bez Ciebie co ja mogę robić? Ja nic nie mogę bez Ciebie. Ale wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Wszystko mogę z Tobą. Wszystko, jeżeli Ty przyjdziesz do mnie, wszystko ma sens. Jeżeli Ty mieszkasz we mnie, wszystko jest piękne. Moje życie jest darem. Ludzie, którzy są wokół mnie, są darem. Wszystko jest darem Bożym. Jeżeli Ty jesteś we mnie. Jeżeli Ty mnie uświecasz, jeżeli Ty dajesz mi mądrość, jeżeli Ty dajesz mi roztropność, jeżeli Ty umacniasz mnie swoimi darami. Więc niech ten czas będzie czasem wołania, czasem przygotowania do tego daru. Razem z Maryją, razem ze wszystkimi apostołami Maria gromadziła się w wieczerniku i czekała na ten dar, bo wiedzieli, że bez niego nie dają rady. Nie dają rady wyjść do Żydów, nie dają rady wyjść i głosić dobrą nowinę. Najpierw musimy otrzymać ten dar, aby móc ten dar dać, dzielić się nim innymi. Powstańmy.